Tutaj ewidentnie widać, że to plonowanie tego jęczmienia ozimego, które wysialiśmy w połowie września, no jest najniższe.
A czy to Panią dziwi faktycznie, że tak późny siew jęczmienia udał się dobrze w zeszłym roku?
Troszkę jestem zaskoczona. Terminem siewu i zawartością białka jest tak, że im później siejemy, ta zawartość białka może nam rosnąć, na to też wskazują badania naukowe, aczkolwiek nie jest to, regu- to regułą.
Patrząc na te wszystkie trzy terminy, to wszędzie ten najrzadszy siew miał najwyższe białko.
To jest niezmiernie ważne, szczególnie przy gatunkach płytko krzewiących się, ze względu na to, że w czasie osiadania gleby może dojść do rozerwania węzła krzewienia.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale e-pole. W tym filmie mam dla Was wyniki i analizę doświadczeń prowadzonych w zeszłym sezonie wegetacyjnym, gdzie badaliśmy różne terminy i gęstości siewu dla jęczmienia ozimego oraz dla pszenicy ozimej. Wiem, że część z Was bardzo czekała na ten odcinek, więc mam nadzieję, że informacje, które dzisiaj wraz z moim gościem przekażemy, będą dla Was cenne. Tylko jedna uwaga, pamiętajcie, każdy sezon jest inny, każde warunki pogodowe, jeżeli chodzi o lokalizację doświadczeń, też mają znaczenie i mają wpływ, więc na pewno nie ma co traktować tych wyników i tej analizy zero-jedynkowo, ale myślę, że to jest jakaś wskazówka czy drogowskaz do tego, jak w ogóle do takich analiz także na Waszych polach podchodzić. Jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie je w komentarzu pod tym filmem. I jedna też taka uwaga czy informacja. Macie rozdziały w opisie tego filmu, możecie przesuwać sobie ten film między rozdziałami. Jeżeli ktoś chce posłuchać tej części dotyczącej analizy doświadczeń, to ona jest zaraz na początku, a druga część to takie najważniejsze parametry dotyczące siewu, o których warto pamiętać, więc można też się przesuwać, przeskakiwać między rozdziałami. Dzięki i miłego oglądania. Pani doktor, spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o dwóch tematach. Pierwszy to jest an- analiza doświadczeń, które mieliśmy okazję na nagrywać w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym, czyli pszenica i jęczmień, trzy terminy siewu, trzy gęstości siewu. I tutaj to jest materiał, który obiecaliśmy naszym widzom, żeby też trochę przeanalizować te nasze wyliczenia, plony teoretyczne do tego, co w rzeczywistości się wydarzyło, ale druga część filmu będzie poświęcona temu, co za chwileczkę będzie, czyli siewom, takim najważniejszym parametrom, o których trzeba pamiętać przy, przy siewach zbóż.
Teoretyczne.
Więc no, mam nadzieję, że odcinek taki bogaty w wiedzę i merytorykę i taką analizę również, bo, bo o to część osób pytała faktycznie, żeby no, sobie przeanalizować dokładnie to, co w doświadczeniach zrobiliśmy.
Tak, tak.
I zacznijmy od doświadczeń, zacznijmy od, od jęczmienia, bo, bo on był jako pierwszy. Tam mieliśmy trzy terminy siewu. E, tak mówiąc ogólnie, połowa września, początek października i połowa października. W trzech gęstościach sto pięćdziesiąt sztuk na metr kwadratowy, dwieście pięćdziesiąt sztuk na metr kwadratowy i czterysta sztuk na metr kwadratowy. I teraz mm, idąc od początku, od pierwszego terminu siewu, Aby mogła Pani przeanalizować to, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o plon, i za chwileczkę sobie też możemy uzupełnić to, dlaczego tak, a nie inaczej.
No tutaj ewidentnie, jeżeli chodzi o jęczmień ozimy, e, oczywiście my mówimy teraz o plonach rzeczywistych, nie, nie o tych plonach teoretycznych, czyli to, co nam fizycznie wyszło z pola i to, co fizycznie zebraliśmy. E, to tutaj ewidentnie widać, że e, to plonowanie tego jęczmienia ozimego, które e, wysialiśmy w połowie września, no jest najniższe. Można by powiedzieć tak ogólnie na te wyniki, które tutaj widzimy, to plonowanie jest o tonę niższe.
O co najmniej tona, nawet o półtorej, nie?
Tak, o co najmniej tonę, a nawet i półtorej, w zależności od które, do którego terminu porównujemy i do której gęstości.
Tak patrząc do tych najlepszych wyników.
Jak spojrzymy sobie na ten środkowy termin siewu, to to plonowanie jest porównywalne do tego terminu, który mieliśmy w połowie października.
A czy to Panią dziwi faktycznie, że tak późny siew jęczmienia udał się dobrze w zeszłym roku?
Troszkę jestem zaskoczona, bo to jednak jeżeli chodzi o tą, o Wielkopolskę, połowa października to troszkę późno, ale myślę, że moglibyśmy to sobie wytłumaczyć po prostu układem warunków pogodowych, jakie panowały w tym czasie. Po prostu ten jęczmień wysiany później akurat, pamiętamy, że ta jesień w Wielkopolsce, ten październik, wrze-, no, był ciepłym. W związku z tym ten jęczmień na tyle sobie dobrze poradził, wysiany w połowie października, że jednak to plonowanie tutaj jest zadowalające, porównywalne do tego terminu tutaj na początku października. W związku z tym można byłoby powiedzieć, że musimy obserwować to, co się dzieje w przyrodzie, musimy obserwować pogodę, temperaturę i dostosować sobie na bieżąco ten termin siewu. Akurat tutaj udało nam się idealnie wstrzelić, że to plonowanie nie jest dużo niższe w porównaniu do tego terminu z początku października.
A pierwszy termin siewu, proszę mi powiedzieć, tutaj mamy plony najniższe i jako główna przyczyna to mszyce, czy jeszcze by na coś Pani wskazała?
Myślę, że mszyce, no nie, nie znam dokładnie układu warunków wilgotnościowych. Trudno mi jest powiedzieć, musiałabym przeanalizować, ile było w tym czasie opadów. Przypuszczam, że mszyce głównie zaważyły, ale również niech Państwo spojrzą na masę tysiąca, bo plon nie składa nam się tylko i wyłącznie z liczby kłosów, ale również pozostałe parametry mają znaczenie, czyli masa tysiąca i również liczba ziarn w kłosie. Więc tutaj też o tym niższym plonie mogły pozostałe komponenty czy elementy plonowania też zdecydować, że to plonowanie akurat tego jęczmienia było tak niskie.
Bo tak patrzę, faktycznie ta masa tysiąca jest tutaj najniższa, jakby, jakbyśmy tak sobie zbili te trzy gęstości siewu przy tym, przy tym pierwszym terminie.
Tak,
Ale właśnie pytanie na przykład takie otwarte, czy ta mniejsza masa tysiąca mogła się wziąć z tego, że ten jęczmień był bardziej rozkrzewiony, dał więcej kłosów i były mniejsze ziarna?
tak, tak. Możemy tak, możemy tak przypuszczać, dlatego że ten jęczmień przy tej ciepłej jesieni wytworzył nam sporo tej masy wegetatywnej i niekoniecznie te źdźbła i te rozkrzewienia, które się pojawiły, mogły być kłosonośne. Więc tutaj jak najbardziej ten wydłużony okres w tej jesieni i, i ciepła mógł się do tego przyczynić, że to plonowanie było niższe.
A niech mi Pani jeszcze powie, bo tak sobie też patrzę na te parametry właśnie typu masa tysiąca nasion, czy też na plony. Tu nie ma dużych różnic między tym najrzadszym siewem a najbardziej gęstym. Bo faktycznie jak patrzymy sobie na plony, to są różnice rzędu no, trzysta kilogramów na plus w pierwszym, dwieście kilogramów na minus w drugim i powiedzmy, że znowu trzysta kilogramów na plus w trzecim. Więc to powiedzmy, no to nie są różnice tak duże, jakbyśmy się mogli spodziewać tego po tych, no, po, po większych gęstościach siewu, czyli większej ilości roślin na metrze kwadratowym. Gdzie tutaj szukać przyczyny, że te wyniki są takie płaskie?
Przypuszczam, że to może też między innymi wynikać z tego, bo tak naprawdę jak analizujemy sobie te plony um, ziarna jęczmienia pomiędzy poszczególnymi e, gęstościami siewu, ale już niezależnie od terminu siewu, e, tak jak Pan tutaj powiedział, e, no są one praktycznie porównywalne. E, jęczmień jest gatunkiem, który się bardzo intensywnie krzewi. Spośród wszystkich zbóż wrzucilibyśmy ten jęczmień do, tego, do tych najbardziej intensywnie krzewiących się, więc tutaj im większe zagęszczenie e, siewu, tym wtedy to nie będzie sprzyjało plonowaniu. Więc przypuszczam, że po prostu mieliśmy, mieliśmy e, dużo źdźbeł, które nie owocowały. Więc e, tutaj przy tym jęczmieniu musimy zwrócić uwagę na tą, na tą gęstość, żeby nie, pomimo tego, że mamy opóźniony termin siewu, to jednak e, aż tak mocno nie, nie zagęszczać tej obsady, ze względu na tą e, biologiczną właściwość jęczmienia do tej bardziej intensywnej, no, do intensywniejszego krzewienia.
Okej, z tych doświadczeń tutaj jasno wynika, że w ubiegłym roku w tych warunkach, jakie były tutaj, czyli pod Poznaniem, drugi termin siewu i trzeci termin siewu jak gdyby wykazały najlepszy plon na końcu. I teraz, czy możemy z tego wyciągnąć jakieś wnioski? Bo tak sobie myślę, że jednak tegoroczna jesień, przynajmniej na razie, zapowiada się trochę inaczej niż ubiegłoroczna.
Tak, przebieg jest troszkę inny, nie ma tej jesieni przynajmniej na razie na ten moment, że jest ciepła, sucha i słoneczna. W związku z tym przypuszczam, że akurat tutaj w przypadku jęczmienia należałoby bardzo mocno zwrócić uwagę na ten termin siewu i obserwować bacznie, bacznie pogodę. I mm, nawiązując do tej presji mszyc, która jest takim, powiedziałabym, dosyć dużym kłopotem.
Jest kluczem przy terminie siewu, prawda?
Tak, tak, jest kluczem przy terminie siewu, więc tutaj mm, musimy dostosować odpowiednio ten termin siewu e, jęczmienia.
I myślę przynajmniej na ten moment, na, na dzień dzisiejszy, żebyśmy zbyt mocno może tego terminu siewu jęczmienia nie opóźniali, ze względu na to, że mamy jeszcze kukurydzę na polu, którą mamy niezebraną. Przypuszczamy, że pewnie ta kukurydza gdzieś tam nam dojrzeje pod koniec października, więc musimy bacznie obserwować, żeby nie było takiej sytuacji, że na dopiero wschodzący jęczmień jeszcze przed rozkrzewieniem, czyli na młode rośliny takie jędrne, nie było nalotu mszyc. Więc tutaj ta presja mszyc, myślę, że w tym roku ma bardzo duże znaczenie, żebyśmy mogli dostosować ten termin siewu.
I to jest bardzo ciekawa uwaga, bo faktycznie pamiętamy, że w zeszłym roku te kukurydze były zbierane wcześniej, nawet koniec września, od połowy września, więc faktycznie one mogły i miały prawo zainfekować bardziej te jęczmiona, które były siane wcześniej.
Tak. Wcześniej. Tak.
A w tym roku ta sytuacja może być inna, czy nawet na, też na pewno będzie inna, bo, bo patrząc na wegetację kukurydzy, to widzimy, że te zbiory będą o wiele później, więc faktycznie no tutaj warto dopasować, prawda? I patrzeć na to, co się dzieje dookoła pól, bo to może mieć znaczenie, który termin będzie lepszy pod kątem walki z wirusami.
Tak. Tak. I zwrócić uwagę przede wszystkim też na temperaturę. Nie? Na temperaturę powietrza e, zarówno w nocy, e, jak i w trakcie dnia.
Okej. Pani doktor, to przejdźmy teraz do pszenicy, bo tak patrząc na te plony, no to jestem trochę zaskoczony, bo myślałem, że faktycznie dobijemy tymi plonami rzeczywistymi bardziej do tego, co sobie policzyliśmy w teorii pod koniec lipca.
W teorii.
A tutaj te, no, te różnice no, są duże między tym, co wyliczyliśmy, a tym, co, a tym, co zebraliśmy. Trzy terminy siewu też dla, dla przypomnienia: początek października, połowa października i połowa listopada. Też trzy, trzy gęstości, czyli sto pięćdziesiąt sztuk na metr kwadratowy, dwieście pięćdziesiąt i czterysta. No i, no i właśnie, mamy tutaj y, plony powiedzmy od sześć siedem ton na hektar do ośmiu, czyli też można powiedzieć, że półtorej tony tak troszeczkę na wyrost to jest ta różnica między najlepszym a najgorszym wynikiem, gdzie chyba najlepszy plon teoretyczny mieliśmy jedenaście ton, prawda?
Tak, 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 ale tak jak Pan mówi, no to jest to plon teoretyczny, czyli ten nasz, nasz plon wyidealizowany, e, gdzie założyliśmy sobie troszkę, no taką wyidealizowaną masę tysiąca e, i podobnie jak w jęczmieniu, e, no plonowanie pszenicy, w ogóle zbóż, no, na plon składają się komponenty plonowania, czyli masa tysiąca, liczba kłosów, liczba ziarn w, kłos, w kłosie.
Wyliczony.
I wyliczając ten plon teoretyczny, myśmy przyjęli sobie troszkę taką wyidealizowaną masę tysiąca, zawyżoną, ale również założyliśmy sobie też, wyliczyliśmy sobie teoretycznie na podstawie kilku kłosów liczbę ziarn w kłosie.
Mhm.
Więc tutaj No tak, sami Państwo widzą, no ten plon teoretyczny to tak naprawdę musimy bazować na tym plonie rzeczywistym. Do tego dochodzą nam jeszcze straty w czasie zbioru. Pewne ziarna, które są mniejsze, drobniejsze, myśmy liczyli, że te ziarna będą miały jednak tą optymalną masę tysiąca, a jednak one gdzieś tam nam zostały na polu, bo były niedorodne, gdzieś mniej wykształcone, więc zostały nam po zbiorze. I stąd myślę, że ta różnica w plonowaniu.
Mhm. Tutaj też tak jak patrzymy sobie, akurat tu była pszenica odmiany Euforia, czyli odmiana pojedynczego kłosa, czyli taka, która bardziej buduje ten główny kłos, mniej te boczne. No to widzimy, że największe różnice między gęstościami są przy tym pierwszym terminie siewu, czyli pierwszego października, bo tu faktycznie jest różnica tona trzysta między najbardziej rzadką i najbardziej gęstą pszenicą.
Tak.
Pozostałe terminy, bym powiedział, że już się spłaszcza, prawda? Jak gdyby różnica gęstości.
Tak, tutaj już ta gęstość nie ma aż takiego dużego e, znaczenia, więc to plonowanie jest e, bardziej zbliżone. No i też tutaj e, bardzo ładnie widać, że w tym ostatnim terminie siewu, no to plonowanie jest zdecydowanie e, niższe.
Mhm. No i też to, co zwraca naszą uwagę, to białko, bo białko jest na takim procencie, który no, jest mile widziany, powyżej trzynastu procent, aczkolwiek jedna nawet opcja, ten najrzadszy siew późnego terminu, który nam się podobał, bo tam te kłosy były takie długie, dorodne.
Tak, tak, robiły bardzo dobre wrażenie, więc ładnie, ładnie nasze oko kupowało te kłosy.
No i białko też miało.
E, białko też miało, tak, białko też miało. Generalnie, tak Państwo sobie spojrzą na te wyniki, e, z terminem siewu e, i zawartością białka jest tak, że im później siejemy, ta zawartość białka może nam rosnąć, na to też wskazują badania naukowe, aczkolwiek nie jest to, regu- to regułą. Te czynniki agrotechniczne powiedziałabym, że są troszeczkę jakby niżej osadzone niż czynniki pogodowe, bo głównie wiadomo, czynniki pogodowe będą miały bardzo duży wpływ na zawartość białka, również nawożenie, o którym nie możemy, nie, nie możemy zapominać, czyli głównie azot i, i, i inne składniki, które będą decydowały o tym, jak ta zawartość białka będzie się kształtowała, no i oczywiście odmiana, tak? Więc tutaj, jeżeli nie dobierzemy sobie odpowiedniej odmiany, no to gdybyśmy nawet bardzo mocno się starali, to jednak te parametry czasami białka mogą być dla nas niezadowalające.
Ale to jest też ważna informacja, żeby dopasowując odmianę też patrzeć, jaki ona ma profil, prawda? Czy to jest odmiana, która się mocno krzewi i mocno buduje kłosy, kilka kłosów, czy raczej kłos główny.
Tak, zdecydowanie. Tak, tak. Tak, zdecydowanie. Jakby profil tej odmiany, charakterystyka, to co pisze i podaje nam hodowca, jest bardzo, bardzo ważne, ale generalnie jeżeli dopisze nam układ warunków pogodowych, zadbamy o to zboże, czyli dobrze je nawieziemy w odpowiednim momencie, to wtedy opóźniony termin siewu, oczywiście to nie jest regułą, ale może sprzyjać temu, że ta zawartość białka jest większa, aczkolwiek musimy sobie potem odpowiedzieć na pytanie, czy Chcemy mieć wyższą zawartość białka w ziarnie e, z minimalnie niższym plonem. Musimy sobie sami odpowiedzieć na to, co nam się bardziej e, opłaca, bo jednak zniżka plonu tutaj e, przy tym późniejszym terminie w połowie listopada no jest dosyć, e, dosyć spora.
No jest to na prawie półtorej tony różnicy, prawda?
Tak.
Patrząc, patrząc w ogóle na, na te plony, no to wiadomo, tutaj te różnice są, są też minimalne, ale e, no widzimy, że na pewno mm, te plony są najwyższe przy terminie pierwszym i drugim, w szczególności pierwszym, tam gdzie była większa gęstość siewu, a drugi termin to już widzimy, że praktycznie no, w każdej gęstości te plony były już takie pozytywne.
Tak.
Chociaż znowu, tam gdzie było więcej właśnie roślin, tym ten plon był wyższy, ale tu mieliśmy odmianę e, pojedynczego kłosa, więc im więcej było roślin, tym więcej kłosów tak naprawdę.
Tak, tak, bo tutaj jak analizowaliśmy sobie jakiś czas temu właśnie e, obsadę i liczbę kłosów, to, ju-, e, to tutaj e, widać było ewidentnie tak, tą tendencję do tego, że w miarę wzrostu obsady e, rosła nam liczba kłosów, tylko teraz kwestia, e, że o tym plonowaniu decydowały pozostałe parametry, czyli e, wielkość ziarna, czyli masa tego ziarna, tak, e, no i liczba ziarn w kłosie.
A czy tak patrząc na te, na te wyniki, coś Panią zaskoczyło? Tak w kontekście tego doświadczenia, tych terminów, tych gęstości siewu?
Mm, Doświadczenie zostało założone, można było powiedzieć, jakby z, e, z takim zamysłem, że uzyskaliśmy to, co zakład-, zakładaliśmy na samym początku. E, Na pewno zaskoczyło mnie, e, białko, to zdecydowanie ta większa zawartość białka, czyli to, co mówią publikacje naukowe i to, co do tej pory zbadali w zbożach naukowcy, cały czas jest, e, aktualne. E, Myślę, że ten skład chemiczny głównie, tak? No i to plonowanie widać, e, że opóźniając i sie-, wysiewając tą pszenicę po tych późnych, e, przedplonach, późno schodzących przedplonach z pola, e, no nie zawsze nam tutaj, e, jak nie dopisze nam pogoda, e, nie zawsze korzystnie nam wpływa na wielkość plonowania.
Tutaj też taka jedna um, uwaga z mojej strony, bo faktycznie patrząc na te wszystkie trzy terminy, to wszędzie ten najrzadszy siew miał najwyższe białko i to jest też to, o czym my powtarzamy co jakiś czas, że e, procent białka to jest też stopień rozcieńczenia tego azotu, który stosujemy, więc faktycznie jeżeli nam zależy na tym, żeby to białko miało wyższy poziom, to nie może być ta obsada zbyt wysoka, więc trzeba to sobie wypośrodkować, jak gdyby oczekiwany plon do też białka, który chcemy uzyskać.
Azotu, tak, zdecydowanie. Tak. Tak, tak. Tym bardziej jak uprawiamy na przykład pszenice jakościowe, nie? Więc tutaj, e, musimy mieć na to, e, no zwrócić na to uwagę.
Okej, pani, pani doktor, przejdźmy może teraz do tej drugiej części, czyli do takich parametrów, które są ważne przy siewie zbóż, bo też jesteśmy już w przededniu siewu jęczmienia, siewu pierwszych pszenżyt, żyt i pewnie gdzieś też jeszcze pszenic.
Za chwilę pszenicy.
Dokładnie. Jakie ważne parametry są dla rolnika w kontekście tego, żeby ten siew był precyzyjny, żeby był dobry, żeby też wschody były wyrównane i silne? Na to trzeba zwrócić uwagę.
E, to znaczy tak, przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na dobór odmiany, na to, co pisze nam i podaje, e, podaje hodowca.
Jak już jesteśmy przy odmianie, jesteśmy przy ziarnie, to musimy też zwrócić uwagę, jaką mamy zdolność i energię kiełkowania, czyli może najpierw energię, a potem zdolność kiełkowania.
To jeżeli się kupuje materiał siewny, to te, te wiadomości są zapisane na etykiecie.
Tak, te informacje powinny być podane przez hodowcę na etykiecie.
A jeżeli siejemy swój, to...
Jeżeli siejemy swój materiał siewny, no to wtedy musimy sobie tą energię i zdolność kiełkowania zrobić we własnym zakresie, czyli po prostu wziąć sobie i najlepiej w powtórzeniach, w kilku powtórzeniach, czyli wziąć sobie po kilka partii nasion, najlepiej odliczyć sobie po, po sto sztuk i wy, wyłożyć na jakąś bibułę, na cokolwiek, co będzie trzymało tą wilgotność i sprawdzić sobie najpierw energię, potem tą zdolność i odpowiednio do tego, jakim dysponujemy materiałem, po prostu dostosować sobie ilość, ilość wysiewu i, i liczbę ziarniaków, które chcemy wysiać na, na jednostkę powierzchni. To są takie parametry mówiące jakby o, o tym, jakiej jakości materiałem dysponujemy. Nie możemy również zapominać o zaprawianiu, tak? Jeżeli oczywiście wysiewamy swój własny materiał, jeżeli wysiewamy ten materiał od hodowcy, to wiadomo, siłą rzeczy w większości jest on już przygotowany bezpośrednio do, do siewu. Musimy również, czy powinniśmy również pamiętać o tym, jaki gatunek wysiewamy. To znaczy, czy wysiewamy gatunek, który krzewi się płytko, czy głęboko.
A przypomnijmy, które się krzewią płytko.
I teraz dla przypomnienia, te gatunki, które krzewią się płytko, jest to jęczmień i żyto. Są to gatunki, w ogóle generalnie zboża są takimi gatunkami, które kiełkują podziemnie. To znaczy, że tym pierwszym organem asymilacyjnym jest pierwszy liść, który wychodzi na powierzchnię gleby, w przeciwieństwie do tych gatunków, które krzewią się, e, przepraszam, które kiełkują epigeicznie, czyli nadziemnie, typu rzepaki, które teraz mamy jesienią, czy buraki, e, gdzie to kiełkowanie epigeicznie mamy, w tym kiełkowaniu mamy liścienie nad powierzchnią gleby, które nam asymilują i powodują to, że ta roślina po prostu w czasie tych wschodów um, szybko nam wzrasta. I wracając do tych zbóż, czyli kiełkują podziemnie, czyli ten pierwszy liść jest dla nas takim organem asymilacyjnym i zależy nam na tym, żeby ten pierwszy liść, czyli to piórko, jak najszybciej nad tą powierzchnię gleby nam się wydostało. I w związku z tym, że te gatunki zbóż krzewią nam się w różny sposób, płytko i głęboko, czyli płytko będą nam się krzewiły jęczmiona i żyto, a głęboko pszenica i owies, to tutaj um, ta głębokość krzewienia ma znaczenie, czy jakby może nie bezpośrednio, ale musimy odnieść sobie do głębokości siewu. A ważne jest to, żeby szczególnie przy tych gatunkach, które krzewią się płytko, nie siać tych zbóż zbyt głęboko. E, Dlaczego? A dlatego, że generalnie w ogóle sam proces krzewienia, myślę, że Państwo wiedzą, że jest takim ważnym elementem w roślinach zbożowych, ze względu na to, że W czasie tego krzewienia no, tworzą nam się źdźbła boczne, tak? Między innymi jeszcze system e, korzeni przybyszowych, wtórny system korzeniowy e, i zbyt duże czy intensywne rozkrzewienie powoduje to, że no nie każde źdźbło po prostu potem wytworzy nam e, kłos. A w związku z tym przy tych zbyt głębokich siewach, szczególnie dla tych gatunków, które e, krzewią nam się płytko, m, zaburzy nam cały proces wschodów, tak? Więc tutaj ta roślina em, krzewiąca się z tych podziemnych międzywęźli wydłuża sobie te podziemne międzywęźla, licząc od ziarniaka i chce ten węzeł krzewienia, chce stworzyć sobie bliżej powierzchni gleby. W związku z tym roślina traci niepotrzebnie energię i w związku z tym potem ma to przełożenie na na przykład zbyt e, małe rozkrzewienie. Albo idąc w drugą stronę, jeśli zasiejemy te zboża zbyt płytko, bardzo blisko powierzchni, szczególnie te gatunki, które będą się nam właśnie krzewiły głęboko, to wtedy ta roślina nam się bardzo intensywnie rozkrzewi. A intensywne rozkrzewienie, wiadomo, ma potem wpływ na to, jak te rośliny nam przezimują. No i też jest ryzyko takie, że mamy presję chorób, presję mszyc w przypadku jęczmienia e, przy intensywnie rozkrzewionych roślinach, e, no i też mało źdźbeł tych kłosonośnych.
Ale to też pewnie wynika z potencjału stanowiska, bo mogą być takie stanowiska, gdzie faktycznie te, ta większa liczba rozkrzewień może być na plus na pewno na przykład, prawda?
Tak, e, tak, ale to też e, większa liczba rozkrzewień. E, czytaj, musimy zwrócić uwagę na obsadę, mhm. Tak? Więc nie możemy sobie zagęszczać siewu w nieskończoność, żeby tutaj też opty- zoptymalizować.
A czy nie jest ryzykowne też y, sianie zbyt głęboko, nawet tych, które mają ten węzeł krzewienia głębiej, e, chociażby z powodu, żeby nie było chorób podstawy źdźbła w większym nasileniu?
E, takie są przypuszczenia. E, generalnie, jeżeli mamy glebę, która jest bardziej zwięzła, która jest no w miarę wilgotna, że więc w przypadku tych gatunków, które krzewią się głęboko, typu na przykład pszenica, możemy minimalnie podnieść tą głębokość siewu ze względu na to, żeby ta roślina szybciej nam w tej glebie stworzyła ten wtórny system korzeniowy.
A to ile, tak dwa trzy centymetry?
Nie więcej, nie więcej, tak? Żeby to też nie było tak, że te gatunki głęboko krzewiące się gdzieś są, są bardzo płytko wysiane, więc musimy tutaj patrzeć na swój układ warunków glebowych, na to, czy mamy glebę lekką, czy glebę zwięzłą. No i też zwrócić uwagę bardzo mocno na to, jak jest wilgotna ta gleba. Jeżeli mamy bardzo sucho, no to wtedy minimalnie możemy tą głębokość siewu e, zwiększyć ze względu na to, żeby była odpowiednia wilgotność, e, po to, żeby nam te ziarniaki skiełkowały. E, I jeszcze jedna rzecz, jeżeli ktoś, e, myślę, że dosyć ważna właśnie związana z tą głębokością krzewienia. Jeżeli ktoś e, ma taką potrzebę e, walki mechanicznej z chwastami. To też tutaj e, musimy zwrócić uwagę, e, że te gatunki, które e, płytko nam się krzewią, tutaj ta walka mechaniczna z chwastami może w pewnym stopniu nam uszkodzić węzeł krzewienia, więc minimalnie możemy e, o centymetr, nie więcej, pewnie troszeczkę zwiększyć tą głębokość siewu, no ze względu na to, żeby chronić ten węzeł krzewienia, który odpowiedzialny jest za rozkrzewienie.
Precyzja, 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 którą czasami trudno utrzymać ze względu na warunki pogodowe, na to, czy jest za sucho, czy za mokro, prawda?
Tak, zdecydowanie. Tak, to już jest takie wieloaspektowe podejście i jeszcze też, jeżeli ktoś uprawia zboża metodą konwencjonalną, stosuje orki, tak, czy podorywki, więc tutaj też szczególnie zwrócić bardzo dużą uwagę przy gatunkach płytko krzewiących się na, osada, na osiadanie gleby.
I, i to już ma wpływ.
To jest niezmiernie ważne, szczególnie przy gatunkach płytko krzewiących się, ze względu na to, że w czasie osiadania gleby może dojść do rozerwania węzła krzewienia, tych podziemnych węzłów, z których krzewi się roślina. W związku z tym to potem osłabia roślinę, więc tutaj odleżała gleba lub wykonać takie zabiegi, które będą powodowały to, że to osiadanie gleby będzie przyspieszone.
Czyli zagęścić glebę przed siewem.
Zagęścić, tak, zdecydowanie, szczególnie przy gatunkach płytko krzewiących się.
Pani doktor, bardzo dziękuję za te porady dzisiaj i za analizę doświadczenia i za takie informacje podstawowe, które na pewno przydadzą się przy siewie, aczkolwiek tutaj ja wiem, że tych scenariuszy też jest na tyle dużo pewnie z tych sytuacji polowych, że nasi widzowie mogą dopytywać o różne aspekty jeszcze, bo, bo trudno jak gdyby schematem jednym gdzieś tam pewne informacje przekazać.
Tak. O szczegóły, tak.
Każdy ma trochę inne gleby, lekkie albo zbyt ciężkie.
Tak. Tak, nie możemy tego traktować tak zero-jedynkowo zdecydowanie. Tak, musimy patrzeć na swoje warunki i glebowe, i pogodowe, i odmianowe, i gatunkowe.
Mhm. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
A Was zachęcam do tego, żebyście w pierwszej kolejności dobrze poznali swoje gleby, bo faktycznie te wszystkie aspekty do, dotyczące siewu em, są ważne, ale trzeba je dopasować do tego, jaką mamy, mamy strukturę gleby, e, jak ona jest zwięzła lub jest też rozpylona. Te wszystkie aspekty e, agrotechniczne mają tutaj znaczenie, więc faktycznie to, co powiedzieliśmy dzisiaj w odcinku, będzie miało zastosowanie wtedy, jeżeli będziecie wiedzieć dokładnie, e, jak te wasze gleby pracują, no i jak wtedy do, dopasować zarówno siew, odmianę, terminy i te wszystkie inne as- aspekty, które były dzisiaj poruszone. Jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, piszcie pod tym filmem. Do zobaczenia w następnym odcinku na kanale e-pole. Cześć!